I chciałem Ci pogratulować, bo jesteś świeżo upieczonym zwycięzcą.
Ja już w sobotę byłem.
Cześć Kasjusz, witam Ciebie.
Cześć.
Jesteś na live'ie, ogląda nas bardzo dużo i chciałem Ci pogratulować, bo jesteś świeżo upieczonym zwycięzcą.
Ja już w sobotę byłem upieczonym zwycięzcą.
Zgadza się, zgadza się, zgadza się, dlatego gratuluję Tobie. Cieszę się, że udało się ten werdykt zmienić. Sędziowie zadecydowali po Twoim proteście, że jesteś zwycięzcą. Także cieszę się, cieszę się, że wszystko jest jasne, bo od początku to mówiłem, że my nie chcemy nikogo oszukać. Od początku Ci mówiłem, że chcę, aby ten protest został złożony. Cieszę się, że to zrobiłeś. Mam nadzieję, że zobaczymy Ciebie jeszcze w oktagonie. Mam nadzieję, że już nigdy więcej się nie powtórzy tak po prostu abstrakcyjna decyzja sędziów na naszej gali, na Twojej walce. Nigdy więcej. Mam nadzieję, że nie masz do nas za to pretensji i mam nadzieję, że przyjmujesz moje przeprosiny.
Nie, ja do nikogo nie miałem pretensji nawet po walce, bo ja się czułem wygrany, ludzie widzieli tyle, ile tam było, ponad dziesięć tysięcy ludzi, e, widzieli, kto wygrał i to ja tam dla ludzi przyjechałem, a nie dla tych dwóch pedałów, którzy zasędziowali takie gówno.
No, wszystko jasne. Wszystko jasne i tutaj no, moja złość do sędziów też jest ogromna, naprawdę ogromna. Mam ogromny żal przede wszystkim. Nie chcę też tutaj jakiegoś linczu na te osoby, ale po prostu jest mi przykro i też to
Ja też nie chcę linczu, ale wiesz, no walkę jak jeszcze tam kurwa coś sobie ustawili, czy coś jak jest, e, e, wiesz, jakaś wyrównana,
Znaczy nie, no
nie, nie było ustawionej walki, ponieważ
jak byłem chociaż na procent, no to
nie, ja bym chciał ci powiedzieć, że to na pewno nie, wiesz, to, nie, to jest błąd sędziowski, to nazwać to można wielbłądem, aż kurwa to jest aż niemożliwe, ale to na pewno wyglądało, nie wiem jak, nie wiem jak oni oglądali rzeczywiście tą walkę i z jakiej perspektywy, bo walka ewidentnie jest, ja obejrzałem ją później i tam ewidentnie są wszystkie trzy rundy wygrane przez ciebie i no myślę, że po prostu no, no to byli sędziowie.
powiem, powiem Ci tak, Kasjusz, jeżeli cokolwiek by tutaj było niezgodne, to firma L V Bet, uwierz mi, że to już wszystko było sprawdzane bardzo dobrze i firma L V Bet by tego tak nie zostawiła. A to firma L V Bet zadecydowała,
no tak, no, no, no to są po prostu goście, którzy no na pewno jakiś mieli cel w tym, no bo wątpię, że byli tak głupi, że yy, punktu, że naprawdę widzieli wygraną Polaka, no jakiś cel mieli w tym, no na pewno coś, coś tam zakombinowali, no bo przecież no to głupi by nie zasędziował tak yy, tej walki, że dałby wygrane, wygraną Polakowi, no bo przecież on tylko przyjmował na łeb, no.
no po prostu to, no
Więc no ja na pewno, na pewno nie wypowiem się y, pozytywnie o tych dwóch y, y, ludziach, y, którzy to zasędziowali na korzyść Polaka, to mam ich głęboko w dupie, nie szanuję takiego frajerstwa i kolesiostwa, dlatego tych dwóch ludzi, kurwa, nigdy bym nie chciał spotkać jeszcze na, na swojej drodze w życiu.
No ja też się nie wypowiem pozytywnie i ci mogę... I ci mogę tutaj śmiało powiedzieć, Kasjusz, że my całkowicie zrywamy współpracę z tymi osobami yy, i już nigdy więcej nie zobaczymy ich na gali Fame M M A. Bo to, co nerwów mi oni zaserwowali i całej federacji, już dzisiaj widzowie widzieli, w jakim ja byłem stanie, słuchaj, to się po prostu, to się po prostu nie dzieje.
Ja jeszcze chciałbym dodać, że jeżeli tam uważnie oglądaliście tą walkę, to widać, że ten werdykt dokładnie nie był szybko podany i, i ja, ja też widząc, że coś jest nie tak, próbowałem zareagować, ale niestety sędzia główny nie ma prawa zmieniać decyzji i, i musimy przy-, wyczytać taką decyzję, jaka jest wytyczona przez sędziów punktowych. No a rzeczywiście ta walka, no ja nie, ja, ja jestem, nie jestem w stanie sobie wy-, tego wytłumaczyć, jak, jak to się stało, że oni tak punktowali, po prostu nie wiem, nie jestem tego w stanie sobie wytłumaczyć.
No tak, no, no dla mnie, dla mnie po prostu no jakiś tam cel mieli, e, zło, z-, zrobili z siebie błaznów tylko i tyle.
No jest to...
I wiesz, nie są może tam osobami publicznymi, ale pewnie ich znajomi wiedzieli, że tam punktowali, więc sobie pomyślą o nich, co pomyślą, bo to sobie tylko strzelili w kolano, bo takie, takie gówno coś, no.
Dokładnie, ja to samo powiedziałem, że, że no jeżeli popełniasz błędy, jak nawet od małych po, po takie, po takie jak tutaj, to to jest dokładnie samemu strzelanie, psucie sobie reputacji, swojego wizerunku i, i myślę, że no życie...
Tak, brzydko zrobili też, bo tak jak ja uważam, że gala była zajebista, bo większość walk kończyło się w regulaminowym czasie, czyli poziom był fajny, dużo ludzi by pewnie gadało o tej gali, że jest zajebista, no i też dużo gada, ale głównie skupili się na przekręcie kurwa roku, nie?
Tak.
Bo te kolesie, co odjebali, to ja nie wiem, skąd oni naprawdę się urwali, nie? Że im wstyd nie było, bo to jeszcze jakby Polak jakoś starał się, kurwa, mi zrobić krzywdę, to, to naprawdę coś takiego wpunktować, to okej, ale ja tam się i tak cieszę, bo, bo że tak wyszło, bo wiesz, te pozerstwo Polaka, kurwa, gdzie ja z szacunkiem do niego się wypowiadałem, a to, co on na after party, kurwa, filmik jest na YouTubie, to mam go chuja w dupie i chętnie bym zawalczył z nim jeszcze raz i mo- możemy nawet tak w kontrakcie zapisać, że kurwa, jak go nie znokautuję, to bierze moją kasę z walki i ja nawet uważam się za przegranego, a jak on przetrwa te trzy rundy, to kurwa, no, no to mówię, to bierze całą kasę, kurwa, i swoją, i moją, i jest wygrany, a, a jak ja go znokautuję przez trzy rundy, to, to kurwa ja biorę cały hajs.
Czyli ty na Fame M M A cztery, dwudziestego drugiego czerwca.
Tak, chętnie, chętnie bym z nim zawalczył, bo bardzo brzydko, jak zobaczyłem tą Też, kurwa, jaki on ma do siebie pierdoli, że on się zmienił, pozerem jest jebanym dla mnie, bo ja się wypowiadałem, że nie znam go i szanuję go za tą walkę, mam złość do, do sędziów, a to, co zobaczyłem ten filmik, jak on, kurwa, od Cweli mnie wyzywa, że Cwela najebałem, a przyjmował na łeb. Dla mnie jest zwykłą kurwą i chętnie z nim na czwórce zawalczę i będzie, nie będzie miał wymówek Cwel, kurwa, że dwa tygodnie się przygotowywał, niech ma teraz, kurwa, do dwudziestego drugiego czerwca trzy miesiące ma, no i zobaczymy teraz, jak, kurwa, się zaprezentuje. Skoro jest taki kozak, to, nie, to, to niech bierze, kurwa, słowa, wiesz.
Czyli rozumiem, że Czyli rozumiem, że na gali dwudziestego drugiego czerwca w Częstochowie walka Kasjusz kontra Polak. Jeżeli on się zgodzi przyjąć to wyzwanie.
No mam nadzieję, że się zgodzi, a, i nie, a skoro takie pierdoli, kurwa, takie śpiewy tam, kurwa, debil jebany nie widział, kurwa, walki, co on jest, no naprawdę chyba na łeb przyjął tyle i takie słowa, no to widzisz, a pierdoli, że on się zmienił i z szacunkiem się o kimś wypowiada, to ja nic nie miałem do niego, mówiłem, że go rozwalę, bo tak, bo tak czułem i, i zresztą to zaprezentowałem, rozwaliłem go, ale nigdy jakichś brzydkich słów na niego nie mówiłem, a ten kurwa śpiewa, że y, Cwela jebanego rozjebał, no to kurwa zapraszam, nie, że, że zapraszam do walki dwudziestego drugiego czerwca i zobaczymy, jak mnie kurwa rozjebie, no.
Ale tylko
Dobra, to dziękuję tobie bardzo za rozmowę, Kasjusz. Mam nadzieję, że do mnie nie masz pretensji, bo to nie jest nasza wina.
Nie mam do ciebie pretensji, to nie, zresztą widziałeś po walce, nie miałem pretensji.
Wiem, wiem, wiem. Dziękuję tobie bardzo.
Ja przyszedłem tam dla ludzi, cieszyłem się, że ludzie widzieli, jaki jest prawdziwy werdykt.
Dziękuję bardzo. Trzymaj się. Dziękuję, pozdrawiam ciebie.
No dzięki, na razie, cześć.
Do zobaczenia.
wracając tutaj do tej rozmowy, no to musicie pamiętać, że Fame M M A opiera się na zasadach i regulaminach, więc nawet jeżeli oni...
Adi, czy ty nas oglądasz?
Wojtku, halo? Tak? A co, wy dalej macie live'a? Nie, nie oglądam, a co jest?
Yy...
A co mam oglądać?
Kasjusz, Kasjusz yy, przed chwilą no troszkę cię zwyzywał i powiedział, że chce, żebyś podjął re-, rewanż walkę dwudziestego drugiego czerwca w Częstochowie.
Co się dzieje? Ja już y, mówiłem, że mam walkę z Amadeuszem na następnej gali. Y, a jeżeli, słuchaj, może, może inaczej zróbmy. Zanim się odniosę, odniosę do tego, musiałbym najpierw to obejrzeć, tak? Wiesz, o co chodzi?
Obejrzyj to, co powiedział Kasjusz i wtedy sobie przewiń sobie mojego live'a,
Dobra, dobra. Bo teraz nagrywam ten filmik na Insta Stories, tak jak ci mówiłem, nagrywam ten filmik na Insta Stories tam z wyjaśnieniami tego wszystkiego, nie?
przewiń sobie mojego live'a yy, i zobacz, co powiedział Kasjusz i do mnie zadzwoń.
Dobra, dobra. Dobra, no siema, hej.
Dziękuję, cześć. Nie ukrywam, że bardzo mnie to zaskoczyło. Yy, Zobaczymy. Wiem, że Polak miał walczyć z Amadeuszem Ferrari. Ferrari. Ale to jest, kurczę, walka, która naprawdę... Kurczę, co, kogo byście woleli zobaczyć? Cześć Amadeusz, witam Ciebie. Nie wiem, czy widziałeś, co się wydarzyło.
Co?
Nie wiem, czy widziałeś, co się wydarzyło na, na live'ie.
No widziałem przed sekundą i właśnie do tego dzwonię. No, to ja jestem, słyszą mnie wszyscy czy nie?
Słyszą.
No, no to spoko, to Kasjusz nie ma nic do udowodnienia, nawet sam Polak przyznał już później, że z nim przegrał, faktycznie go tam zwyzywał, ale no to chuj, to już jestem <laughs> za no ja mam walkę, znaczy w kolejce
Ale dużo ludzi pisze, że chce zobaczyć tą walkę.
No nie wiem, na czacie wszyscy też pytali, że Amadeusz Polak. Przecież ja mam z nim dłuższy konflikt, no.
Okej, dobrze, dobrze. To tak na, na gorąco to żadnych decyzji nie będziemy podejmowali, bo to przecież absolutnie nie o to chodzi tutaj, tylko jestem w szoku, że jestem w szoku po prostu, że, yy, że tutaj doszło do takiego wyzwania.
Ja już walczę z Adim na Mhm. No rozumiem.
Zobaczymy, co, co powie sam Amadeusz. Porozmawiamy z zarządem, nie chcę żadnych gorących decyzji podejmować. Jedyne, co mogę zrobić...
No spoko, no bo wiesz, na konferencji Boxdel praktycznie ogłosił, że to już oficjalnie, nie?
Ale Boxdel na konferencji ogłosił, że przecież my musimy z całym zarządem zatwierdzić, to musimy podpisać umowę.
No dobra, to, to działajcie, ale ja mówię, że ja jestem pierwszy w kolejce.